Szanowni Państwo, nazywam się Katarzyna Adamczyk, jestem psychologiem klinicznym oraz psychoterapeutą. Na co dzień pracuję na oddziale klinicznym, y, głównie z pacjentami onkologicznymi oraz z pacjentami przed i po zabiegach chirurgicznych. W Szpitalu Uniwersyteckim rusza nowy projekt y, o nazwie Uniwersyteckie Centrum Doskonałości w Nowotworach Układu Pokarmowego, którego celem oprócz y, poprawy wyników leczenia, którymi zajmują się kompetentni lekarze, również stawiamy nacisk na poprawę jakości życia naszych pacjentów. Jak wiemy, konfrontacja z chorobą nowotworową jest bardzo trudną sytuacją i nie każdy potrafi sobie z nią poradzić na różnych etapach chorowania i zdrowienia. Dlatego też stanęliśmy jeszcze bardziej frontem do pacjentów i oferujemy naszym pacjentom możliwość konsultacji, rozmowy z psychologiem już na poziomie diagnozowania, na poziomie kontaktu z, z lekarzem w ambulatorium, tak zwanej poradni. I gdy Państwo borykacie się z trudnymi stanami, jak podwyższonym poziomem lęku, obserwujecie u siebie poczucie utraty nadziei, siły, woli walki, wówczas to jest dobry moment, aby poprosić lekarza o taką konsultację. Pracownik centrum bądź ja czy koleżanka skontaktuje się z Państwem w celu umówienia wizyty, na której będziemy starali się przyjrzeć, jak Państwo przeżywają, jaki Państwo macie obraz choroby, jakie macie emocje w związku z diagnozą, proponowanym leczeniem. Będziemy starali się Państwa z całego serca wspierać i budować nadzieję w walce z chorobą.
Szanowni Państwo, nazywam się Antoni Szczepanik, jestem lekarzem chirurgiem ogólnym i chirurgiem onkologicznym i wraz z moimi koleżankami i kolegami z zespołu roztaczamy nad Państwem opiekę zarówno w trakcie diagnostyki choroby nowotworowej, jak i leczenia tutaj w Szpitalu Uniwersyteckim. To, co Państwo usłyszeliście, to sprawa bardzo ważna. Natomiast my często w natłoku rozmaitych wyników badań, podejmowania decyzji, zlecania różnych zabiegów nie mamy na tyle czasu, żeby zająć się również Państwa problemami psychologicznymi. Ale głęboko zachęcam do tego, żebyście Państwo w trakcie wizyty zgłaszali taką potrzebę, chociażby poruszali. Wtedy postaramy się, aby nasz zespół psychologiczny był z Państwem w kontakcie i udzielił pomocy. Bo my gorąco wierzymy, że każdą, nawet najtrudniejszą sytuację,
Łatwiej jest przeżyć wspólnie z drugim człowiekiem.
tak, z drugim człowiekiem i zróbmy to razem.